Z tej strony Gustaw z GustawTravel z Raszyna. Czy macie już swój uchwyt FreeRide od Thula? Zdarza się, powiedzcie czy Wam też, że w trakcie jazdy to ramię potrafi uderzać o tą szynę i powoduje to nieznośny dźwięk dla niektórych z Was. Można temu zaradzić na kilka sposobów. Najłatwiejszym sposobem, jeżeli posiadacie pasek parciany, wystarczy przewlec ten pasek nad ramieniem i spiąć cały bagażnik. A ja wpadłem jeszcze na ciekawą rzecz. Zabrałem córce dwie gumki do włosów. Nie mówcie tego mojej córce. Jedną końcówkę montuję z jednej strony, gumkę zaciągam pod bagażnikiem i z drugiej strony przez drugie ramię. I w ten sposób, w prosty sposób, jeżeli nie mamy dostępu do paska parcianego, możemy zabezpieczyć uchwyt przed nieznośnymi dźwiękami, jakie się tam wydają przy uderzaniu tego ramienia. Co o tym myślicie? Tylko tak jak mówię, nie mówcie córce, że zabraliście jej gumki do włosów. Trzymajcie się. GustawTravel. Pozdrawiam.